Niestety w grupie karkonoskiej GOPR w dniu dzisiejszym, teoretycznie przed świętami, w dniu wigilijnym mamy takie to dosyć dramatyczne wydarzenia, bo w godzinach porannych, przed godziną 8 wpłynęło do nas zgłoszenie od pracownika, jednego z pracowników schroniska Dom Śląski, o tym, że podczas porannej przechadzki w okolicach Domu Śląskiego właśnie ten pracownik napotkał na zamarzniętego turystę, tak to było określone. Niezwłocznie ratownicy udali się w góry, aby zobaczyć, jak ta sytuacja wygląda. Podjęliśmy działania ratownicze, niestety z najgorszym wynikiem, jaki mógł być, czyli niestety ta osoba nie przeżyła.
Czy wiemy, kim był? Czy to był turysta, czy kim była ofiara?
Z tego, co wiemy, był to turysta, obywatel czeski w wieku 55 lat, mężczyzna. Widać, że był w miarę dobrze wyposażony. No niestety warunki w górach w nocy były trudne.
Mhm. Jest pan doświadczonym ratownikiem. Co się mogło wydarzyć?
No tutaj dalsze czynności, dalsze wyjaśnienia będzie prowadziła prokuratura, która również była na miejscu, także tutaj w tym temacie nie chciałbym się wypowiadać.
Czy on nosił jakieś ślady, nie wiem, pobicia albo urazów?
Miał widoczne urazy głowy, tak, które mogły wskazywać na to, że było potknięcie, jakieś uderzenie głową.
Mhm. Czy mógł na przykład czołgać się w kierunku schroniska?
Tego nie wiem.
Mhm. Nie ma śniegu, a tutaj człowiek zamarza.
No i tutaj niestety te warunki i ta sytuacja i te warunki, które obecnie mamy w Karkonoszach, pokazują, że naprawdę ludzie, którzy teraz przyjadą w tym okresie świąteczno-noworocznym, ze względu na to, że w Kotlinie nie ma śniegu, w górach jednak ta zima jest. Może mogę to określić tak, że jest ta zima mizerna, ale to jest najgorszy okres dla nas, jaki może być, gdyż nie ma w pełni wykształconej pokrywy śnieżnej. Na szlakach powyżej 1200 metrów jest mocne oblodzenie. No i naprawdę trzeba poruszać się rozważnie, szacować, którędy się poruszamy, dobrze się przygotowywać do tych wyjść i pamiętajmy, że jesteśmy cały czas w okresie takim, gdzie zmrok zapada dużo szybciej, żeby to mieć w pamięci. I kolejna taka rada, jeżeli warunki przekraczają nasze umiejętności, nasze możliwości, zawróćmy, spędźmy czas w gronie rodzinnym bezpiecznie, niż żebyśmy się pchali gdzieś w góry niepotrzebnie.